Uważamy, że zadaniem uniwersytetów, ale także zadaniem pracowników naukowych jest poszukiwanie prawdy i głoszenie tej prawdy. A zatem uważam, że w sprawach często, które stają się tematem sporu publicznego i debaty publicznej, tą prawdę trzeba przybliżać.
Jaki jest wniosek? Wniosek jest taki, nie ma, nie ma ani jednego argumentu, który by mówił, że organizmy genetycznie modyfikowane są niebezpieczne albo mają jakieś symptomy niebezpieczeństwa.
Otóż G M O miało obniżyć albo zapobiec rozwojowi głodu na ziemi. Tymczasem są opinie bardzo poważne, między innymi ministrów środowiska trzeciego świata, to znaczy z krajów tych dotkniętych, które powiadają, że przeciwnie, on potęguje, bo żeby biedny rolnik kupił ziarno opatentowane, droższe, to najpierw musi sprzedać coś ze swoich produktów, a tymczasem fala produkcji z innych kontynentów zalewa i wykonkurowuje produkcję rodzimą Afryki, Azji, prawda?
Zwolenników nikt nie podważył tego, że, że to się może przepylić, że te, że ten organizmy, prawda, kukurydza czy, czy inne pyłki są przemieszczane i mogą i właściwie dostać się do innych, do tych konwencjonalnych roślin, spowodować jakby no, zmiany genetyczne w nich, trwałe zmiany genetyczne.
Jeżeli nasiona G M O są czymś pozytywnym dla ewolucji ogólnie ludzi, to dlaczego Amerykanie nie są szczupli, zdrowi i zadowoleni z życia?
Że rewolucja, jakiej jesteśmy świadkiem, niesie zagładę pszczołom. Czy mógłbym prosić o dokładniejsze wyjaśnienie tej sprawy, bo przecież wiadomo, jak nie będzie pszczół, nie będzie nas.
Tutaj <clears throat> padły pewne niedomówienia mówiące o tym, że Polska jest krajem samowystarczalnym pod względem produkcji żywności. Globalnie może tak, ale szczegółowo nie. Jeżeli samowystarczalni, to dlaczego importujemy dwa i dwie dziesiąte miliona ton soi genetycznie modyfikowanej dla produkcji mięsa?
Że dwie trzecie społeczeństwa jest przeciwko G M O i wydaje mi się, że powinniśmy wspólnie jakąś kampanię podjąć w tym celu, bo no niestety organizacje y, prośrodowiskowe, Greenpeace i tym podobne, no, mają dość duże pieniądze, w związku z tym podejmują te akcje na, na dużą skalę zakrojone. No, a my byśmy mogli też się włączyć po to, żeby uświadomić społeczeństwo, żeby się nie bali.
Mieliśmy tutaj różne emocje, różne formy wypowiedzi, ale z przyjemnością się tego słuchało, niezależnie od tego, czy się ktoś zgadzał, czy nie zgadzał. Można się pięknie różnić, można ze sobą dyskutować, można emocjonalnie do tego, do tego podchodzić.